Tak, tak korciło, żeby go wziąć.
Wiecie co, ja zapomniałem włączyć nagrywania tego. Zapomniałem nagrywania wykliknąć.
To było tak komiczne, ja się patrzę na Czarka, obaj jesteśmy tak o, patrzymy na siebie i Czarek chyba ty złapałeś?
Tak, złapałem go, nie mogłem się powstrzymać.
No ja nie miałem klipów włączonych.
Złapał go. Ktoś jeszcze żyje?
Wow.
A nie, nie żyje. A. Skąd?
<laughs> Halo, Cypek.
A no tak, odrodzili się, zapomniałem.
Привет.
Ej, Paweł żyje, Cypek?
A została ławka.
A.
Ja.
No bo sowa skończył mu się.
Paweł nie żyje.
Nie, już kurde, nawet ruchy klawiatury mu się skończyły.
<laughs> Klawiatura przestała działać. No, no i widzicie dzieci, dlatego nie wykorzystuje się swojego limitu słów, bo później klawiatura nie, nawet nie działa.
Mhm.
Ale mi gówno z dupy leci.
Dlaczego w ogóle on nie jest?
To prawda.
Siła jest moja.
A, to ja biorę
To mój jest double lunch upgrade.
prędkość.
Ja biorę staminę znowu. Nie, kurde. No kurwa mać. To gówno wraca.
Ja mam, ja mam sprint speed.
A, kto mi już... No ja pierdolę. Nie stać mi nawet na to, ktoś już wszystko kurwa zużył.
Lingangu, li guli guli, łancha, lingangu.
No. Ja kupiłem za siedem koła sprint speed. Przypominam, że, nie, że ja nie, nie miałem, nic nie kupiłem we wcześniejszym sklepie.
Nie, siła jest moja. Zarobiłem najwięcej.
Zero ulepszeń.
Zara zasłużyłem na to.
Mój jest double ten.
Mm.
Ja nic nie kupiłem tym razem.
To... Że ukradli ci.
Au, <laughs> aui, wowi, zaui.
<laughs> Zasłużyłeś na to.
Aui, wowi, zaui.
For you.
O co to? Elif.
<laughs>
Ale przecież on dobrze idzie.
No. Definitywnie.
Jobane! Czopi, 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 czopi.
Tripi tropi.
I'm gonna make it pop like that.
Tropa, trypa.
Boom, boom, boom.
Pum, pum, pum.
Jest coś tu?
No.
Okej, Paweł się boi, więc się schował.
No upgrade for you, mister.
Hmm, zobaczmy, coś tu jest? Nie ma. A tu? Hmm. Jakoś biednie w tym. <clears throat> No jakąś biedną dzielnicę nas rzuciło. Co, Paweł? Myślisz? <clears throat> Kurde, coś... Halo, Paweł! Pa- Pawełku! Pa Paweł. Dotknę cię.
Jest wózek gdzieś tutaj w pobliżu? Mam tu multum rzeczy. O Jezu, mam.
Ała.
Musiałeś?
No a ty musiałeś?
Tak.
Weźmy ze mną tu błot.
No to ja też.
Chodź to ten ja.
On mnie uderzył. Dajcie spokój.
Ja cię przywożę.
Dwa.
E, o, a!
O, wy tu jesteście, czekajcie. Mam dużo rzeczy. Stop, wózek, stop.
Norbert, tam jest ta duża coś.
Norbert.
<clears throat>
No spierdalać Ukraińców tych małych.
Wypierdalaj tą czarną suką.
Na, wy kurwa dałniaki.
Ble, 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 blu, ble, ble, ble.
Ble, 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 ble.
<clears throat> Problemy. Widzę malutkie.
Ty, powaliłem ją!
Jak ją powaliłeś?
No tym obrazem! Zajebałem i upadła.
Daj, ja to podniosę. Ja mam więcej siły.
No ale... Ty masz tyle co ja!
Ja mam dwójkę, bratku.
No to ja mam jedynkę, no i chodź. No, jeść to. Do góry, do...
Potrzebuję...
Nie, kurwa, kurwa.
No jak to ma do góry, jak to nie przejdzie ci, tak rozumiesz? Ty, ty, geom- ty matematykę ma, umiesz?
No to trochę niżej daj ty obróć z drugiej strony.
No właśnie chciałem to przynieść, ale o, czekaj.
Nie.
O kurwa, co to? Pająk, pająk, pająk. Niszczy rzeczy, niszczy rzeczy. O, dobra.
Może zostawmy to tu i do tamtego zanieśmy to, co mamy w wózku.
Gdzie jest ten s... s...
Sprzedajmy, bo wstałem, że extraction drugi jest tu. O kurwa.
Turniu, nie kładź tego, bo to spadnie.
Hmm.
Nie mów. Grubo.
Za tobą.
Nie mów.
Itemek. Drogi. W chuj.
No, dwa tysiące stracili.
Patrz, dwadzieścia cztery. Prawie.
A na rację to podnieść?
Ja dam radę, bo mam dwójkę. O kurwa. Paweł.
A.
Trzeba wózek dopchnąć do ekstrakta.
Tylko ciągnij właśnie. Żyjesz. A, Czarek żyje.
Weźcie ten obraz jakoś przytrzymajcie.
I za wami, turnie.
Nie,
<laughs>
Kurwa.
kurwa! Czarek nie powiedział nic, no!
Niemożliwe.
Czemu Czarek nie powiedział tego?
Nie, Czarek!
Nie, i on też umarł.
Gdzie info było?
Ja.
Co? Mówiłem, że był za wami.
Nie, nie powiedziałeś tego.
Nie.
No to musicie mnie podgościć, jak tak.
Powiedziałeś to, jak umarliśmy chyba. <clears throat>
Mm.
Dobra, ja powiem tyle. Speedrunuję od razu śmierć, żeby szybciej następną rundę odpalić.
Nie, ja to chcę... Arena.
Wracaj tu, kurwa.
Jak to kurwa mi jebnęło?
No jak? Ja dostałem one shota, no!
No nieźle.
Czarek, wracaj tu, ty kurwa.
Nie, nie.
Dzieciaku. Gdzie jest mój bot?
<laughs> Ale to w ogóle
Co?
No.
Okej.
wyglądało, jak to robię.
<clears throat> Po prostu jesteś jakby na
What the fuck,
No, ale że
Q.
moja patelnia!
one shot.
Nie!
Ale się roluje wtedy cały czas. Chyba.
No, no tak, no ale...
O.
No jakbyśmy na Q, tylko że się kręcisz, no. Ale pojedynek! Nie, nawet sam się jebnął mieczem.
Jakim cudem trafiłem się swoim własnym mieczem?
Tak,
Yeah!
Android wygrał.
kapitalizm nie wygrał, panowie.
Ale nie widziałeś, co ja
Kapital,
Yeah!
Paweł robiłem?
kapitalizm nie wygrał.
Złom jakiś.
Ło, Pawła wyjebał.
Paweł, widziałeś, co ja robiłem?
Easy.
Nie próbowałem podnieść, ale jeszcze nie umiem tak trafić kogoś.
Ja dostałem one shota od nie wiem czego.
<laughs>
No widzisz, Norbert,
Ja próbowałem kogoś potrącić, nie wiem.
Ale nie wyszło ci. Wiecie, że Zuzia jest jakaś opętana? No teraz pojechała z kimś sobie w podróż poślubną.
Nie.
Dobra.
Doprawdy.
Norbert kapitalizm nie wygrał.
Nie no, dwa kile zrobiłem przynajmniej.
Ale nie, ja cię pieniądze próbowałem.
A już jest po E dwa?
A no.
Co?
Już jest po E dwa?
Bo od jakiegoś czasu już.
No już dawno jest, w sensie beta. A po open beta już dawno można grać. Ale jak zapłaciłeś pieniądze, to jeszcze wcześniej mogłeś mieć.
No bo prawie czas przyjmuję to.
Niosę uran, niosę uran.
Jakiegoś czasu
Sauron.
Sto!
Widziałeś to?
No niezły Dodge, Dodge Meister.
No.
Dobry cypek jesteś w te klocki.
Coś złotego.
Utalentowany. Młody faker.
Czekaj, wiem, wiem, już to kilka razy zrobiłem.
Nie no, ale że ty to rozpierdalasz.
Nie, bo popsuję rzecz.
No a jak ją? Bo ona bije mnie.
Daj mi to. No. Patrz.
To weź. Aha.
Pamiętam, o, wiem, jaki jest jeden sposób na pewno. O, jeszcze się zrobiłem.
O!
What the fuck?
Zuza!
<laughs> Zuzę przyniósł.
Zuzia! Znalazłem Zuzę.
Kurwa, to, to duże ryby. Dobra, idziemy szukać. Blu, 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 blu.
Cypek! Oby cię laser zabił.
Uuu.
Laser jest? Nice.
No. Jest laserek, Pawła bije.
Nie o. Laser. O, Habibi. Habibi come to Dubai.
Tyle rzeczy przecież jest. Dawaj ten wózek tu.
Kurwa, cztery rzeczy.
Nie! <laughs> Co ty?
No nieźle. Niezłe wariaty z nich.
Ja chyba biegówą jadę. Cześć, Pawle.
To jest.
Znalazłeś tu coś?
Nie.
Paweł, bo goni cię. Widziałeś, Paweł?
Ha!
Ej, Paweł, za tobą jest. <clears throat> Nic tu nie ma.
Ej, tu jest drugie piętro w ogóle, chodźcie.
<clears throat> Nie ma tu nic.
Aha. O kurwa, jest enemy.
No jest to gówno. No do chuja, no. Paweł, weźmiesz to?
Paweł idzie, to idzie, to idzie.
Paweł, bo tu uran jeszcze jest. Poczekaj, ja to zabiję! Paweł! <clears throat> Czemu to zeszło ze mnie? Paweł? Weźmiesz to pudło?
Mm. Dobra.
O te. Paweł, nie patrz za siebie. Pawełku.
Halo, Paweł?
Cicho, cicho.
Tu itemy są.
Uważaj. Po lewej jest laser.
Blue,
Bieg.
Ty kurwo!
blue, blue.
Uważaj się.
Nie, Cybek mnie zabił. Cybek mnie zamordował. Z premedytacją to zrobił, cwel.
Powiedział coś jak szedłeś. <laughs> Się odwrócił i laserem wywalnął.
Pierdalaj.
A co Czarek robi?
Leży. Chyba
What is going on inside their head?
Norbert prawie zginął.
O, Czarek! Nie, on się rusza. <clears throat>
Jak to się odwrócił? A nie, on jest jest spadł. Chyba Awka jest. Albo nie, ale coś wygoniło.
Ale chyba tylko my żyjemy.
Chyba.
Nie wiem. Znaczy na ślimak na pewno nie żyje.
Mhm.
<laughs> Nie no, ja też.
To pytanie, wracamy po ich głowę?
Na.
Nie wiem, co za geje, nawet nie pójdą.
Chyba ślimak.
Zarob...
No, nie wrócę.
Zobaczmy, czy coś...
Najwięcej pieniędzy im zarabiam i nawet mnie nie wskrzeszył.
Nie wygląda, jakby coś jeszcze zostało.
Imagine.
Imagine.
Tak, tak się mi odpłacają.
Bismillah.
Zawsze klaczuję rundę i tak mi się odpłacają.
A, jednak ktoś żyje.
No.
No, bo nie żyją.
Jak wcześniej gdzieś jak on obok cypka stałem.
Lingangoli. Ale bym sobie zagrał jeszcze rękę dzika w lolu, żeby odrobić alpeczki.
Cypek mnie zabił.
Pewnie ta.
Ale mnie, mnie prawie też.
No tak, Cypek, Cypek wbiegł do pokoju z laserem, ślimak akurat wychodzi i laser od razu zaczyna strzelać.
Moje.
Nie, to moje, ja najwięcej zarobiłem. Ty Czarek awkiem byłeś, Czarek awkiem byłeś.
Nie.
A.
Nie ma czegoś za dwa koła? No.
I ja już wziąłem się za dwa koła.
Ja biorę heala.
Ja wezmę range upgrade.
Tu jest stamina w tych.
A, nie stać.
O, sprint speed.
Paweł.
Lingua.
Boże, kurwa, jak się wpierdoliliście wszyscy.
No.
Tak ty prawie sam siły wysadziłeś tym granatem.
E no kto wpierdolił mój sprint speed?
Nie, mój health!
Nie, ja wziąłem siłę.
Health.
Ja wziąłem staminę.
Zoom. Nie było drugiej staminy, to wziąłem sprint speed. Dobra, panowie, teraz focus.
Też jest dobre, ja mam staminę i sprint speed.
A ja nic nie, a ja nic nie dostałem.
No, tym razem bez śmierci, tym razem bez śmierci.
Money.
Pany, bez śmierci robimy to.
To umrze jako pierwszy. Uuu. Od razu. O, ile rzeczy. Od razu można zostawić te rzeczy. Ej, wózek wezmę. Linga. No, składź na to. O, ty, mój brat.
Ogółem... Ogółem dobrą strategią jest to, że ktoś ma sto H P, to może kogoś dwa razy poleczyć, bo tak czy siak dwadzieścia pięć H P mu odnowi. Na koniec rundy.
Nie, nie kładź tego, nie kładź tego, nie kładź tego, nie kładź tego.
Nie, Paweł, wyjmij to, wyjmij to, wyjmij to, wyjmij to.
Za wcześnie, za wcześnie. Wyjmij coś małego, wrzuć mi do wózka i wtedy połóż to.
Dobra, Kuba, ty masz siłę, to choć wazon zaniesiesz. Jest Kuba.
O, świetnie.
Kuba to po prawo. No.
Wazon kolejny w pokoju.
Nie no, sprzedaję to po prostu.
Dobra, poczekaj, wiesz co.
Pakuj to.
O, od razu to. Dobra, jedziemy dalej. Biegnij, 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 zdążysz. Albo nie.
No spokojnie.
Dobra. Jedziemy, kurde. Anomalii.
No.
Ja prowadzę spokojnie.
O.
Żeś, żeś zablokował. <laughs>
<laughs>
Takie uwaga, głowa do góry, <laughs> do dołu.
Nie no, jedzie wózek.
O, znalazłem.
Dobra, doniosę to chyba.
W sypialni jest krejzolka, uwaga.
Jaki? Co?
No. Robi sloppy toppy z twistem.
Idę.
Gdzie jest wózek w ogóle?
Czarek go ma.
O, tam właśnie gdzie idziesz jest krejzol.
No jak mam ci zanieść? Mój wazon. <clears throat> Ale wazon przeżył. No ale stracił wszystko pewnie.
Masz wózek?
Nie.
A nie, dobra, masz strefę od razu. Gdzie jest Czarek z wózkiem?
Zajrzycie. Hmm. Co oni robią? Zaś Czarek i Paweł. Co za, co za ludzie.
Dobra.
Co za człowieki.
To, to, to jedziemy.
<clears throat> Pedały głupie. Tak zwane cwele.
Poszli. A
Zobaczmy.
Ej, na górze jest coś, pa.
tam jest jeszcze. Tak? A, możliwe, bo to są piętrowe te.
No. No jest.
No ale parkura robią.
Pa. Tu jest główka.
Uuu.
Jeszcze wyżej da się.
Czarek.
Wziąłeś główkę?
Tak, wziąłem.
To ja tu jeszcze sobie pieniądze biorę.
Coś jeszcze było na górze?
Nie, tylko tyle.
Co? Wow.
Oj, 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 trzymam. Daj, po prostu pozaniosę to. Jedź pierwszy.
Jak ślimak zginął?
Yy, Krejzolka go zaatakowała. Zrobiła mu sloppy toppy z twistem i nie wytrzymał biedaczek.
No, on tyle pieniędzy zabrał, to się leczenie potrzeby.
Ale return, kurwa, no to są pieniądze.
Dobra, uciekamy.
Biegiem wszystko. Tylko nie zaczynajcie od razu statku, bo ślimak jeszcze odrodzi się.
Stop!
A, nie pamiętam, przypominam, że nic nie
Stop! Co za głupie... Nie, oni są głupi. Stop, pedały!
No nie mogę z nimi, no. Oni, z- nie, trzy sza... Cypek, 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 halo.
Co?
Stój tam, jak, jak wyjdziesz z tego. Ile masz H P?
Lalka tu jest, sto dziesięć.
Masz sto?
Ta.
To cypek, zanim pójdziesz do statku, daj dwa razy użyj na mnie, bo tak czy siak dwadzieścia pięć H P ci odnowi. Więc to jest... O P stra-, za tobą jest.
Wiem.
Nie, co za ludzie z nich? Nie, wy jesteście specjalni.
dwadzieścia H P.
Oni są specjalni, no!
Nie. Ja dla ciebie dałem dwadzieścia H P.
Nie wiem, ale dlaczego? No, why though?
Nie wiem, dlaczego teraz zacząłem.
Dobra. To ja biorę minimalnie piętnaście ka.
Co?
Ja biorę siłę.
Ja biorę tylko stamina upgrade za trzy K.
Ja siłę biorę.
Ja wziąłem tylko staminę za trzy K i kupiłem.
Ja też. Ja też.
Dobra, ja biorę siłę i tyle.
Staminę za trzy K i nic więcej nie chcę.
Czekaj!
<laughs>
Wyrzucę go. Może apteczkę weźmiecie, jeszcze mamy hajsu trochę.
No nie, lepiej ulepszenie, lepiej ulepszenia jakieś. Nie kupuję apteczki, nie kupuję, nie kupuję, a ulepszenia jakieś lepiej wziąć.
Nie, nie, to nie, to nie.
A mamy dwanaście koła. Możemy jeszcze wziąć...
To nie, bo to jest dla jednej osoby, nic nie... Te małe najlepiej brać po dwadzieścia pięć, więcej się nie, na razie nie przyda.
Ja nie wiem, po prostu, dobra, to ja wezmę sprint speed. Dobra, biorę siłę i sprint speed po prostu. Tyle, dobra, lecimy.
Sprint jest mój, sprint jest mój!
Siła moja jedna.
Nie, mój...
Stamina moja.
No to ja biorę siłę.
No jak siłę? Siła jest moja.
Ja przymierzałem, przymierzałem zero ulepszeń. To ja biorę jeden sprint i jedną siłę.
Oj. Ja biorę sprint. W takim razie.
Ale...
O.
Jebane kurwy mocne.
<laughs> Przeżyłem, przeżyłem. Full H P.
Pierdolone dziwki. Killa biorę.
Zoom. Teraz to ja mogę kurwa spierdalać od czegoś.
Jobane pedały.
Nie, tylko byście zabijali ludzi. Panowie.
Nie, nie wiem, kto kurwa tego granata wrzucił.
<laughs> Nie ja.